W tym rozdziale będziemy zajmowali się budową odpowiedniego uchwytu, który pozwala przytrzymywać kineskop i mocować go z postumentem. Do tego celu wykorzystamy odpowiednie krzywe, które wprowadzimy do sceny. I tak, ja na samym początku przejdę do rzutu z przodu i proponuję wykorzystać ten rzut, aby wprowadzić odpowiedni profil krzywej. I tak, na razie może ukryję blueprint, czyli skorzystam ze spacji, View, Image Plane, atrybuty, Image Plane, Image Plane i wprowadzę wartość zero dla alpha gain. Tym samym na razie wprowadzę przezroczystość do blueprintu. I tak, będziemy wykorzystywali krzywe, tak więc przejdźmy do krzywych i wskazujemy odpowiedni, odpowiednie narzędzie E P Curve. Dobrze. Po aktywacji tego narzędzia wprowadzamy pierwszy punkt mniej więcej na środku i staramy się uzgodnić liczbę punktów z ilością komponentów, które znajdują się na zewnątrz naszego obiektu. Tak więc ja wprowadzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów. W pewnej odległości od obiektu, powiedzmy gdzieś tutaj. Raz, dwa, tak więc korzystam z lewego przycisku myszy, przytrzymuję, tym samym możemy jeszcze modyfikować położenie tego punktu. Trzy, gdzieś tutaj. Ok, cztery i pięć. Jeśli skorzystamy ze skrótu Q, a następnie z prawego przycisku myszy, to możemy przejść do kontroli werteksów i tym samym możemy wskazywać dane werteksy i modyfikować ich położenie i tym samym modyfikujemy profil naszej krzywej. Mniej więcej w taki sposób. Tak więc staramy się ustalić podobne odległości na całej długości krzywej. I po wprowadzeniu tych zmian wprowadźmy teraz następny obiekt na bazie krzywych, aczkolwiek jest to gotowy obiekt, czyli okrąg. Ja przejdę może do perspektywy i to będzie baza dla naszej geometrii, którą wytłoczymy wzdłuż tej krzywej. Tak więc klikamy na okręgu, wprowadzamy go do sceny. Na razie skalujemy go mniej więcej do takiej postaci. Korzystamy ze skrótu E, tym samym będziemy mogli go obrócić na osi X. Ja skorzystam z Channel Box i wprowadzę wartość dziewięćdziesiąt stopni dla osi X. Dobrze, przejdę do rzutu z przodu, tak aby mniej więcej dopasować skalę tego obiektu, jak i położenie. Staramy się po prostu umiejscowić centrum tego obiektu na początku naszej krzywej. Możemy również skorzystać z opcji przyciągania do punktów. Wydaje mi się jednak, że to wystarczy. Dobrze, i ustalamy średnicę naszej przyszłej geometrii na bazie właśnie tego okręgu. Tak więc staramy się po prostu wyobrazić, jak bardzo chcemy, aby ten obiekt był gruby w stosunku do poszczególnych, czy też w stosunku do kineskopu.
I powiedzmy, że jeszcze troszeczkę chudszy, coś w tym stylu. Mogę skorzystać jeszcze z materiału referencyjnego. Tak więc widzimy, że ta rurka nie jest zbyt gruba, czyli spokojnie możemy ją jeszcze minimalnie zeskalować. I po wszystkim obracamy w prawo, czyli wartość dziewięćdziesiąt dla osi Y. Dobrze, i skorzystam jeszcze z rzutu z boku, tak aby w miarę dobrze umiejscowić ten obiekt w odniesieniu do krzywej. Coś w tym stylu. Super. I tak, na tym etapie musimy po prostu wyprowadzić nową geometrię na bazie okręgu, która będzie podążała wzdłuż tej krzywej. Tak więc istotne, tak więc istotna jest kolejność zaznaczenia. Zaznaczamy okrąg, który stanowi bazę, Shift, dodajemy do zaznaczenia krzywą i musimy teraz skorzystać z operacji, które są właściwe dla powierzchni, gdyż pracujemy z krzywymi. Tak więc przechodzimy do Surface. Operacja, która nas interesuje, znajduje się w tym miejscu, czyli Extrude. I aby uzyskać dostęp do odpowiednich opcji, korzystamy z dwukliku na tej ikonce. Lub też po prostu korzystamy ze spacji, przechodzimy do Surface, Extrude. Ja skorzystam z resetu ustawień i zwracamy uwagę na opcje, które się tutaj znajdują. Tak więc ja chcę, aby pozycja oraz orientacja mojej geometrii była zgodna z krzywą. Tak więc wybieram krzywą jako pozycja, kierunek krzywej jako orientacja i chcę, aby wynik tej operacji był związany z poligonami. Tak więc zaznaczam poligony i dodatkowo chcę, aby liczba komponentów, które będą otaczały tą tubę, zgadzała się z liczbą punktów kontrolnych mojej krzywej. Tak więc zaznaczam Control Points i korzystam z Apply. I przejdę może do rzutu z przodu i skorzystajmy ze skrótu trzy. Widzimy, że odpowiedni obiekt geometryczny został wprowadzony. Zauważymy jednak pewne różnice w odległości pomiędzy tymi dwoma obiektami. Tak więc to, co my teraz możemy zrobić, to przykładowo zaznaczyć naszą krzywą. Ja skorzystam z outlinera, wskażę odpowiedni obiekt, czyli curve jeden. Tak więc skorzystamy z outlinera, zaznaczamy krzywą. Następnie korzystamy z prawego przycisku myszy i wykorzystam do tego celu perspektywę i korzystamy z control, z control vertex. I tak, zaznaczamy teraz nasze werteksy, korzystamy ze skrótu W i wpływając na profil krzywej wpływamy również na geometrię, gdyż te dwa elementy są ze sobą połączone historią. Tak więc ja w tym przypadku może przesunę ten werteks troszeczkę do góry i właściwie możemy albo modyfikować samą krzywą, albo usunąć historię tych obiektów i wpływać na werteksy samej geometrii. Ja, generu-, ja generalnie proponuję właśnie skorzystać z tej metody.
Tak więc proponuję po prostu zaznaczyć geometrię, przejść do Custom, usunąć historię. Super, Outliner. Wskazujemy nasze dwie krzywe i możemy je usunąć lub ewentualnie zachować na później, jeśli chcemy. Dobrze. I teraz możemy skorzystać z prawego przycisku myszy, Vertex, zaznaczać vertexy i zmieniać ich położenie, jeśli chcemy. Ja szybko skontroluję, jak wygląda sytuacja. I usunę może ten pierścień komponentów, to znaczy tą pętlę. Tak więc Edge, dwuklik na tej krawędzi, Shift, Delete Edge. Super. I tak, przejdę teraz do tego miejsca. Zaznaczę tą pętlę i skorzystam ze spacji. I tak, chcę to miejsce wypełnić nową geometrią, tak więc musimy odwołać się do menu Mesh, gdyż chcemy utworzyć coś nowego, a nie chcemy edytować istniejącą siatkę. Fill Hole. I skorzystam z jeden na klawiaturze. Super. A następnie Shift i prawy przycisk myszy, Interactive Split. I wprowadźmy połączenie w taki sposób i w taki. I uzyskujemy trzy czworoboki. Raz, dwa, trzy. Super. Skorzystam ze skrótu trzy. Dobrze. I tak, proponuję teraz skorzystać z odpowiedniej operacji, która pozwoli nam wprowadzić odpowiednią pętlę komponentów, czyli Insert Edge Loop. I wprowadzamy tą pętlę mniej więcej w tym miejscu. Wygładzamy, zobaczmy, jak to wygląda. Super. Widzę, że po wygładzeniu dysponuję pewnym spłaszczeniem w tej okolicy. Ja skorzystam ze skrótu F, aby się skupić właśnie na zaznaczeniu. I proponuję poprawić to. Tak więc musimy troszeczkę zmodyfikować przepływ komponentów na czubku tego obiektu. I tak, w tym celu na samym początku ja proponuję skorzystać z narzędzia Interactive Split Tool. Tym samym będziemy mogli wyznaczyć środek tego fragmentu. Tak więc Shift, prawy przycisk myszy, Split, Interactive Split Tool. I tak, kliknę w tym miejscu. Narzędzie automatycznie wprowadza odpowiednie punkty na połowie każdego odcinka danej krzywej. Dobrze. Teraz możemy skorzystać ze skrótu Q, aby wyjść z narzędzia. Edycja krzywych. Zaznaczamy te krawędzie. Shift, prawy przycisk myszy, Delete Edge i korzystamy z Object Mode. Zaznaczamy, następnie korzystamy z Shift, prawy przycisk myszy, Split, Split Polygon Tool. I możemy teraz wyprowadzić nowe komponenty bezpośrednio z centrum tego fragmentu. Tak więc ja klikam, przytrzymuję lewym przyciskiem myszy, przeprowadzam punkt na środek. Klikam następnie tutaj, przeprowadzam punkt do tego miejsca, prawy przycisk myszy, aby rozpocząć nową sesję i w ten sposób możemy wyprowadzić nasze komponenty pomiędzy narożnikami. Dobrze. I po ukończeniu tej operacji możemy teraz przejść do edycji naszych krawędzi. Skorzystam ze skrótu Q, aby móc je wskazywać. Wskażę wszystkie te krawędzie. Shift, prawy przycisk myszy, Delete Edge. Dysponuję teraz trójkątami. Tak więc możemy sobie teraz zaznaczyć co, drugi, co drugą krawędź. Raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. Shift, Delete Edge i uzyskujemy czworoboki, które są mniej więcej zorientowane w taki sposób. Dobrze. I skorzystam ze skrótu trzy i wygładzenie prezentuje się mniej więcej w ten sposób. Ok, może być. I jeszcze dla testu zobaczę, czy przypadkiem nie dysponuję zbyt dużą liczbą komponentów werteksy. Tak więc zaznaczę siedemnaście werteksów, czyli liczba się zgadza. osiem par plus jeden werteks na środku. Właściwie nasz obiekt jest gotowy do tego, aby móc go odbić na osi, na wybranej osi. Zobaczmy zaraz, z której osi skorzystamy. Tak więc zaznaczamy obiekt, korzystamy ze spacji i z racji tego, iż będziemy po prostu tworzyli nowy obiekt, przechodzimy do Mesh, Mirror, Geometria i korzystamy z ustawień. I zwracamy uwagę na nasze osie, tak więc będziemy odbijali na osi X w lewo, czyli minus X. Apply i automatycznie werteksy powinny zostać złączone, tak więc ja przejdę do edycji werteksy i zaznaczę tą grupę, osiem werteksów mam zaznaczonych, super. I skorzystajmy teraz z rzutu z przodu. Object, zaznaczmy obiekt, skrót trzy. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja, super. I generalnie możemy zrezygnować z tej pętli komponentów, które znajdują się tutaj. Chociaż może jednak zrezygnujemy z tych dwóch pętli, czyli raz. Dodajemy do zaznaczenia, Shift, prawy przycisk myszy, Delete Edge. I zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Zaznaczmy teraz te werteksy, które znajdują się w centrum i przesuńmy je w dół. O, super. I spróbujmy teraz wybudować pozostałe części, które są właściwe dla tego uchwytu.
Aczkolwiek wcześniej proponuję zaznaczyć obiekt i usunąć historię obiektu. Ok, widzę, że Maya wyświetliła mi błąd, tak więc ja na razie wyłączę program, spotkamy się za chwilę. Ok, jestem z powrotem. Tego typu przygody mogą się zdarzyć nawet najlepszym, dlatego warto często zapisywać postępy pracy. No dobrze, tak więc spróbujmy teraz wybudować pozostałe elementy, które są właściwe dla uchwytu. I tak, zaczniemy może od tego drobnego elementu, który zauważymy po tej stronie. I do tego celu po prostu wykorzystamy odpowiedni obiekt cylinder. Tak więc ja może na razie skorzystam z perspektywy, zaznaczę ten obiekt i przesunę go za pomocą widoku z boku w lewo. Mniej więcej do tej pozycji. Potem jeszcze sobie dopasujemy ten element. Dobrze, oznaczam wszystko. Shift i korzystamy z prawego przycisku myszy, wybieramy polycylinder. Dobrze, wyprowadzamy go w taki sposób. Skorzystajmy z Channel Box i przejdźmy do Inputs, Polycylinder. I tak, zwracamy uwagę na elementy konstrukcyjne, tak więc Subdivision Axis. Zaznaczamy tą opcję, środkowy przycisk myszy i powiedzmy obniżmy do wartości, niech będzie osiem. Super. I resztę właściwie już zrobimy standardowymi narzędziami. Tak więc przejdźmy na razie może do Face i zaznaczmy te poligony i w tym przypadku ta część geometrii nie będzie mi potrzebna. Odznaczę z pomocą Ctrl to, co zaznaczyłem po tej stronie. Tak więc ta część geometrii nie będzie mi potrzebna, gdyż będzie znajdowała się w odbiorniku. Tak więc zaznaczamy i po prostu usuwamy. Super. Następnie przejdźmy do edycji krawędzi. Zaznaczmy, ups, zaznaczmy cztery krawędzie. Shift, prawy przycisk myszy i usuwamy. W taki sposób. I tak zaznaczamy teraz cały obiekt. Korzystamy z obracania i obracamy na osi Z o dziewięćdziesiąt stopni. W tym przypadku będzie to minus dziewięćdziesiąt. Dobrze. I korzystamy ze skalowania w taki sposób. I oczywiście rzut z przodu. W przesuwamy tutaj. OK. I tak, ja skorzystam z edycji werteksu, zaznaczę te werteksy, przesunę w prawo. Następnie korzystamy z Object Mode i ponownie skalowanie.
I skorzystam z rzutu z boku. Przesunę obiekt mniej więcej do tego miejsca. Skrót F. Dobrze, opuszczę w dół. Jeszcze trochę. I skorzystam teraz z materiału referencyjnego. Zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. Aha, ok. Tak więc nasz uchwyt po prostu jest zagłębiany w tym cypelku. A to oznacza, że musimy go podnieść mniej więcej dotąd i powiększyć. Czyli skrót R. Powiększamy. Tyle powinno wystarczyć. Skorzystajmy może z narzędzia wprowadzania nowych pętli komponentów. Insert Edge Loop. Super. I wprowadźmy pętlę tak, abyśmy mogli wyostrzyć powierzchnię obiektu po prawej stronie. Tyle wystarczy. I proponuję jeszcze wprowadzić dwie pętle bezpośrednio obok. Skorzystam ze skrótu Q, tak aby wyjść z narzędzia. Korzystamy z Face. Klik i dwuklik. Dobrze, skorzystam ze skrótu F. Następnie Shift, prawy przycisk myszy, Extrude. Super. Global. Skalowanie skalujemy do środka. I tyle powinno wystarczyć. Ewentualnie może zaznaczę jeszcze wszystkie werteksy, które są odpowiedzialne za to żłobienie i przesunę je dotąd. Dobrze. Wygładzamy, zobaczmy, jak to wygląda. Dobrze. Tak więc skorzystajmy teraz ponownie z operacji wprowadzenia nowej pętli krawędzi. Tak więc korzystamy z Edit Mesh, Insert Edge Loop i wprowadzamy tą pętlę powiedzmy tutaj. Dobrze. Jedną tutaj i jedną tutaj. I właściwie jeszcze tutaj. Dopasujemy teraz położenie naszych obiektów, aczkolwiek proponuję również wygładzić ten fragment. OK. Tak więc wzajemna relacja jest w miarę OK. Skorzystam z werteksów, zaznaczę tą grupę werteksów, przesunę w lewo, a się zagłębią w kineskopie. Następnie zaznaczę tą grupę i przesunę je dotąd. Super. I to właściwie wystarczy.
Pozostaje nam już teraz tylko usunąć historię samego obiektu i skorzystać z możliwości jego skopiowania. Dobrze, skorzystajmy ze skrótu E, aby obrócić kopię. I w tym przypadku będzie to sto osiemdziesiąt stopni na osi Y. Tak więc wprowadzę odpowiednią wartość. I skorzystam z rzutu z przodu i przesunę po prostu obiekt w lewo. Mniej więcej w taki sposób. I spoglądam na relację obiekt, pomiędzy obiektami i przesunę go do tego punktu. OK. I tak, pozostaje nam jeszcze tylko wymodelowanie ostatniego elementu, który będzie łączył uchwyt z postumentem. Tak więc spójrzmy na materiał referencyjny. Chodzi głównie właśnie o ten fragment. Tak więc w tym przypadku skorzystamy z prostego obiektu, jakim jest cylinder. Tak więc Shift, prawy przycisk myszy, polycylinder. Wyprowadzamy go do góry. Ja skorzystam z Channel Box, Inputs i wprowadzę również wartość osiem. Dobrze? Zamknę i podobnie jak w poprzednim przypadku proponuję zaznaczyć dolne poligony. Ewentualnie z kontrolem odznaczyć to, co niechcąco zaznaczyliśmy, delete. Zmieniamy układ sił pomiędzy krawędziami w górnej części. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak więc usuwamy po prostu co drugą krawędź. Super. Zaznaczamy całość i skalujemy. I tak, ja skorzystam może z rzutu z przodu, przejdę następnie za pomocą spacji do View, Image Plane i przywrócę widoczność mojego materiału referencyjnego. Wprowadzę wartość powiedzmy zero przecinek cztery, powiedzmy zero przecinek dwa. OK, zaznaczę ten cylinder i przesunę go mniej więcej tutaj, tak aby mniej więcej określić jego grubość, przynajmniej samą grubość. Tak więc korzystamy ze skalowania. To będzie grubość podstawy. OK, następnie korzystamy ze spacji, Edit Mesh, Insert Edge Loop i tutaj wprowadzę pierwszą, drugą i to na razie może wystarczy i przejdę do perspektywy. Następnie edycja poligonów i zaznaczę wszystkie górne poligony, mniej więcej w taki sposób. Skalowanie i skaluję w taki sposób, skrót W. Opuszczamy trochę w dół. Chcę, aby jednak tutaj znajdowało się lekkie wznoszenie. Coś w tym stylu. Zajrzę jeszcze raz do materiału referencyjnego. OK.
I to generalnie powinno wystarczyć, tak więc wprowadźmy jeszcze teraz pętle wyostrzające dla tego obiektu, aczkolwiek może jeszcze tylko ustalę jego wysokość. Tak więc przejdę do werteksów samego obiektu. Zaznaczę górną grupę werteksów, opuszczę w dół. Mniej więcej w taki sposób. Tak więc staram się pilnować tego, aby górna część tego elementu nie dotykała kineskopu. Mam nadzieję, że nie za bardzo się śpieszę i jest to widoczne. Ok, tak więc może na razie ustalę odległość za pomocą rzutu z boku. Dobrze, i widzę już, że mój obiekt penetruje kineskop. Tak więc muszę go opuścić w dół. I opuszczę go, powiedzmy, do tego miejsca. Jeszcze raz zaznaczę werteksy, zaznaczę górną część werteksów i je po prostu podniosę dotąd. I to chyba wystarczy. I tak, zanim wyostrzę, jeszcze zaznaczę te werteksy, które znajdują się w dolnej części, też je podniosę. Nieznacznie. A te minimalnie opuszczę w dół. Skorzystam z kontrol Z, gdyż odznaczyłem. I ostatecznie jeszcze przesunę te w dół. Ok. I tak, skorzystajmy teraz jeszcze ze skalowania w odniesieniu do tego obiektu. I minimalnie pomniejszę go. Dobrze, i podniosę jeszcze trochę. Skrót trzy, jeden. I korzystamy teraz z pętli wyostrzających. Jedna pętla tutaj, jedna tutaj. Ups, kontrol Z. I jedna tutaj. Dobrze. Skorzystam z kontrol Z. I tą pętlę wprowadzę trochę niżej. Dobrze, kontrol Z. Jeszcze raz zaznaczę obiekt. Edit Mesh, Insert Edge Loop. I tak, trochę niżej wprowadzę obydwie pętle. Dobrze, i zobaczmy teraz.
I jest OK. Wprowadzę jednak pętlę tutaj troszeczkę wyżej. Skrót Q. Zaznaczamy tą pętlę i usuwamy, czyli Shift i prawy przycisk myszy. Delete. Object. Skrót trzy. I tak się prezentuje nasz obiekt. Dobrze. Tak więc pozostaje nam już teraz tylko usunięcie historii. I po usunięciu historii wprowadźmy jeszcze odpowiednie nazwy. Tak więc tutaj wprowadzę nazwę, powiedzmy cokolik. Tutaj uchwyt. I poprawię. I staram się również usunąć historię na elementach, które utworzyliśmy, z którymi już nie będziemy pracowali. I tutaj powiedzmy prawy, niech będzie bolec, a to będzie lewy bolec. No dobrze, w ten sposób właściwie dochodzimy do końca, jeśli chodzi o sam kineskop i jego elementy. I w kolejnym rozdziale już zaczniemy modelować podstawę pod nasz telewizor. Tak więc zapraszam. O, <laughs> już widzę, że tutaj popełniłem błąd w toku edycji. Tak więc szybko zajrzę do werteksów, to znaczy do krawędzi. I zobaczmy, co się tutaj dzieje. Zaznaczę tą pętlę. Skrót W i ją wyprowadzę, tak? Więc popełniłem tutaj gdzieś błąd. Skorzystam może z X-Ray i obejrzę obiekt. Co tutaj się dzieje? I skorzystam z jeden na klawiaturze. Dobrze, dodam do zaznaczenia tą pętlę i obydwie wyprowadzę. Tak więc na którymś etapie musiałem przesunąć te komponenty. Trudno mi sobie przypomnieć na którym. No, aczkolwiek na szczęście nic złego się nie stało. Ok, zaznaczę teraz tą pętlę i ją wyprowadzę w taki sposób. I jeszcze ta pętla. Dobrze, a my się spotkamy w następnym rozdziale.